No co tam? Naczekaliście się trochę. Tak, to nie jest jeszcze finalne podsumowanie. Nagrywam jednak coś, co miałem nagrać już wcześniej w trakcie roweru, ale się nie udało. Ale teraz z drugiej strony mam informacje, które mogą być dobrym łącznikiem. Widzieliście pewnie shorta z lodami. Nagrałem go z kilku powodów. Raz, nie jadłem, jak sięgam pamięcią, nie jadam lodów od bardzo dawna, przez te masakryczne ceny inflacji, ale to wam już mówiłem. Nie, jak się... <clears throat> Ale jeśli spojrzeć na to inaczej, ceny lodów nie są dlatego, że ludzie zdzierają od wszystkich. Zmieszanie lodu, śmietany może wydawać się proste, ale dołożenie do tego jeszcze jakichś rzeczy smakowych, pomarańczy, wanilii, czekolady albo jakichś innych rzeczy, to nie lada wyzwanie. Jeszcze utrzymanie tego w chłodzie. Niełatwo to wszystko zrobić, a każdy składnik kosztuje i cena rośnie. Ale wracając, ja czuję niesmak do tych cen, bo pamiętam, jak byłem dzieckiem, widywałem lodziarnię, gdzie można było kupić lody za 4 do 5 złotych. Teraz nie da się znaleźć lodziarni we Wrocławiu, gdzie cena nie byłaby poniżej 6 złotych. Dlatego... No i jeszcze co ważniejsze, trzeba je zjadać poniekąd na szybko, bo się topią, zwłaszcza latem. A to paradoks, bo właśnie latem się je je. No i co ważniejsze, często ludzie polegają na tych uniwersalnych smakach, a te nowe są niepewne i ludzie nie chcą na to wydawać pieniędzy na niepewne desery. Chociaż zdarzają się ryzyko i ja właśnie tak zrobiłem ostatnio, niestety, i właśnie rzadko. A teraz inaczej. Nie chcecie wydawać pieniędzy, to paradoksalnie idziecie po to. Albo inne rzeczy tego typu. Nie mówię jednak o tym, że warto to kupować zamiast lodów, które bywają dobre. Chodzi o to, żeby szukać nowości. Chciałem jeździć rowerem i kupować nowych przysmaków, ale tak się zapędziłem rower, że zapomniałem o potrzebach odżywiania się i testowaniu lokali pakowanych w folię, tak jak Louis Define w skrzydełce czy skrzydełko czy nóżkę, choć to nie mówię o restauracjach, nieważne. Tak chciałem, ale się nie udało. No i chciałem powiedzieć o tym. Miałem sytuację jakiś czas temu. Kupiłem te batony z promocji. Zazwyczaj kupię tylko ten rodzaj, bo ani ten kokos, ani orzech mi nie smakują.
Tylko ten klasik. Ale skorzystałem z promocji ryzykownej i kupiłem to. I co się okazało? Ten smakował mi najbardziej. Nie jadłem tych batonów może sam nie wiem ile. Po pandemii pewnie się zdarzyło raz czy dwa. No ale zmierzam do tego, że na dorosłość smaki się jednak zmieniają. Jeśli robicie jakieś własne researche odnośnie tego, jakie smaki albo jakie dania chcecie regularnie jeść, takie informacje mogą być nawet aktualne nie tylko na rynku, ale też dla samego siebie przez rok. Potem pewnie trzeba spróbować czegoś nowego. Nawet jeśli macie nadal smaka na to, to pamięć sensoryczna waszych kubków smakowych, więc nie trzymajcie się głównie tego. Bo oczy też mają swój smak. Tak samo ręce. Nie polegajcie tylko na tym, co jest tanie, kaloryczne albo z czym macie sentyment. Warto otworzyć się na coś nowego. Gdybym tego nie zrobił, nie dostrzegłbym tego, że knopersy w płynie można inaczej, że knopersy można jeść też w inny sposób, nie tylko grześkami, ale też w płynie. Informuję też, że jutro możecie oczekiwać podsumowania. Więc do jutra.